Coś.
Jak się, Piotr, czujesz po takiej długiej trasie?
Chujowo.
Ja się chujowo czuję, ja zachowałam.
Mamy przejechane ponad 700 km.
A ja już trochę
Papak, mówisz, już ledwo zipie, tak? Zaczyna zwalniać.
No chujowo chodzi. No z 50 jedzie teraz kurwa, bo wcześniej zawsze jechał 70-75, teraz kurwa o 5 mniej jeszcze i słabszy jest, nie wiem co mu jest.
No ale co, zostało nam 7 godzin i prawie 370 km do przejechania.
Może niech ostygnie cały. Zobacz jaki tam czas jest. Nie uda się dojechać do Bełchatowa na czas.
Ale rekord chyba pobijemy, nie?
Rekord pobijemy. Na pewno, bo ile zostało nam 200?
Do rekordu zostało nam 200 km i 7 godzin. Jednym słowem mógłbyś się jeszcze przespać.
Tak nie wiem, czy tak nie zrobię. Idę się umyć, zobaczyć jeszcze jak za z 50 km przyjadę, to będzie coś.
Nawet jakbyś się 10 minut przespał, to myślę, że by było coś.
Wiem, 10 minut pomoże w chuj, nie? W żołądku mi tak mieli po tych
W Red Bullach.
Red Bullach, kawach i herbatach. Ciężko ten rekord opierdolić, ci powiem. Tak jechać, kurwa, najgorzej, że tych teleskopów nie mam, nie? Jak po drogach jadę, to mnie tak stary rzuca, jakbyście za mną jechali, to byście widzieli. Albo przejeżdżajcie po dziurach i patrzcie na mnie. Z całej siły trzymam łapy, nie?
Dobra.
Musicie się wszyscy pokazać przed kamerą i powiedzieć, jak się nazywacie. Przed tamtym.
Nie możemy. Bartek jest anonimowy. <laughs>
Nie, Bartek niech się nie powie.
Masz magnes.
Bartek, jesteś anonimowy w tym przejeździe?
Tak, jest. Dawaj na razie nic.
Bo będziesz musiał się przedstawić do kamery.
Jestem Bartek.
<laughs> Do tamtej. <laughs>
Ja mogę? Ja mam kurwa wszystkiego dosyć i kurwa i naprawdę i podziwiam go.
Jest jeszcze coś do jedzenia?
Teraz to doceniłam.
Tak, doceniasz. <laughs>
Ja się zaraz chyba pożygam, kurwa.
Tych energy drinka
Ja też ci powiem.
Ty też?
Ja pierdolę, tak mi jest po nich niedobrze, że...
Po czym? Po Red Bullach?
Co jest grubasie?
No.
No i wczoraj wszyscy mi kazali je pić, nie piłem i się dobrze czuję, nie?
Tak się chujowo czuję.
Nie. Ty, Bartek.
Bierę to idę do kibla, może jakiego pawia puszczę.
Co to? Czekaj, bo tu kurde Marty jest.
No co?
Nie, żeby się nie rozjebało.
Ile ten krecz kosztuje?
Z kotletami to sobie wezmę.
Tak? Są schaboszczaki? Tutaj mamy bułeczki, które Aga przyrządziła.
Mieszko, weź mi też wyciągnij bułkę z czymś. Ty, te małe moje.
Czemu?
No bo ja małe.
A z czym one są?
Wszystkie są tak samo, tylko on ma mniejsze.
Weź sobie, Aga, mówię ci, ciepłą herbatę wypij, nie?
Opowiadaj, jak tam u ciebie.
Zajebiście.
Jak prowadzenie.
Prowadzi nas intuicja.
Święty Krzyż.
Ej, ja wiesz co, skoro to było gotowa prowadzić? Zgadnij. Nie zgadniesz nigdy. Nie nawigacja. Intuicja.
Stawiamy tym razem na intuicję, nie?
Jedziemy po prostu i na znak.
A my jeszcze kurwa nawet do Poznania żeśmy nie dojechali.
Bo nie jedziemy do Poznania.
Ale mamy 370 km do Bełchatowa.
Hej, nie jedziemy do Poznania.
Jedziemy na stolicę.
Warszawa pod Biały Dom pochwali się, że pobiliśmy rekord Guinnessa.
<laughs> Na Gniezno na razie. Na byłą stolicę.
Ja jebę.
Spoko, jeszcze tylko 370 km i będzie w Bełchatowie.